dziewiętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku gościła w Gdańsku delegacja Zarządu Głównego Związku Podhalan w Polsce. Ich przyjazd związany był z inicjatywą środowiska mieszkańców Jasienia, których korzenie rodzinne tkwią na południu naszego kraju, aby powołać oddział gdański tej organizacji. Już pierwsze powitania na dworcu w Gdańsku pokazywały, jak serdeczne i pełne życzliwości są relacje między ludźmi z gór a Pomorzanami. Podczas sobotniego zebrania, które odbyło się w sali restauracyjnej hotelu Wolter, te emocje zostały ugruntowane. Po zatwierdzeniu wszelkich formalności oficjalnie podjęta została uchwała o założeniu oddziału Związku Podhalan w Polsce na gdańskim Jasieniu. Potem wybrano władze, na czele których jako prezes ustanowiony został Mirosław Adamczyk.
Niech się wam układa jak najlepiej. Szczęść wam Boże.
Po spotkaniu uczestnicy udali się do kościoła błogosławionej Doroty z Montew. Tam uczestniczyli we mszy świętej i procesji różańcowej. Na wstępie, korzystając z gościnności duszpasterzy, już w obecności jasieńskich parafian, Mirosław Adamczyk oficjalnie powitał i przedstawił gości.
Chciałbym serdecznie powitać na tej naszej gdańskiej ziemi delegację Zarządu Głównego Związku Podhalan w Polsce. Prezesa Zarządu Głównego Związku Podhalan Oddziału Spiskiego pana Juliana Kowalczyka. Wiceprezesa Zarządu Głównego Związku Podhalan Oddziału Niedźwiedź pana Andrzeja Naporę. Członka Zarządu Głównego Związku Podhalan Górali Żywieckich pana Stanisława Izaka i sekretarza Zarządu Głównego Związku Podhalan Oddziału Spytkowice pana Kazimierza Bielaka. Wasz przyjazd do Grodu nad Motławą związany jest być może z nietypową inicjatywą utworzenia oddziału Związku Podhalan w Gdańsku Jasieniu. Czując głęboką więź z ziemią rodzinną naszych ojców i dziadków, kultywując ich tradycję w duchu miłości do Boga i Ojczyzny, zwracamy się do zarządu o umożliwienie utworzenia tutaj oddziału, by to, co wartościowe i piękne w kulturze Podhala i gór, krzewić tu na tej kaszubskiej ziemi.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza.
Pięknym świadectwem przywiązania do tradycji i wiary było aktywne włączenie się górali zarówno do liturgii Eucharystii, jak i uczestnictwo w procesji światła, podczas której niesiony był dużych rozmiarów różaniec i śpiewane były modlitwy podczas rozważań kolejnych tajemnic. Górale wyróżniali się również i tym, że wystąpili w swoich strojach regionalnych.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Nazajutrz, podczas niedzielnej sumy parafialnej, jak podkreślił proboszcz ksiądz Zygmunt Słomski, ze względu na gości z Podhala sprawował on mszę świętą w ornacie z ornamentami góralskimi.
Witam serdecznie na sumie parafialnej już oficjalnie wszystkich drogich parafian, miłych gości na czele naszymi tutaj pięknie przyodzianymi, czy jak to nazwać, przedstawicielami Związku Podhalan, którzy przyjechali, by tutaj nasz związek, ta nasza grupa inicjatywna mogła zaistnieć formalnie. Dziękujemy za to.
Jesteśmy na Pomorzu. Co nas tu sprowadza, można zapytać, co górale tu robią? No tak się składa, że Związek Podhalan w Polsce obchodzi stulecie swojego istnienia i tak naprawdę istnieje we wszystkich częściach Polski, bo nie tylko tam, gdzie mieszkają górale, ale tak tam, gdzie też są pasjonaci Związku Podhalan, znajdują się nasze ogniska czy oddziały. I tak naprawdę Gdańsk jest kolejnym tak daleko od Podhala oddalonym miejscem, ale cieszymy się bardzo, że tak daleko od nas gdzieś górale zatęsknili za swoją ojcowizną, małą ojczyzną i chcą się zespolić, chcą być razem.
Cieszymy się tu, że jesteśmy w Gdańsku, że pomogliśmy założyć Związek Podhalan, bo przecież nasza kultura góralska jest jedna z najpiękniejszych na świecie. Pilnuje wartości chrześcijańskich, śpiewu, tańca, muzyki, no i rzemiosła. No, no także ci górale, którzy tu dawno przybyli, odezwali się, że, żeby im pomóc w założeniu Związku Podhalan. Udało się, z czego się niezmiernie cieszymy. No i, i, i myślę, że to będzie procentowało na tych ziemiach tutaj gdańskich.
sto lat temu został założony Związek Podhalan. Jest to jedna z najstarszych organizacji regionalnych. I po tych stu latach dołączyli do nas górale, którzy się osiedlili wśród Kaszubów. Górale i Kaszubi od, od wielu, wielu lat się lubili. Są to takie dwa, jakby to nazwać, ludy polskie, plemiona, które szczególnie się lubią i, i, i te kontakty są bardzo żywe. Jest wiele kontaktów samorządowych, na przykład powiat kartuski ma za partnera powiat tatrzański, powiat kościerski za partnera powiat nowotarski, gminy, gmina na przykład moja gmina Spytkowice ma z gminą Szemud współpracę. Także z, z Kaszubami się lubimy, często się odwiedzamy. Natomiast teraz jest rewelacja, że w Gdańsku odkryliśmy, bo tak naprawdę nie wiedzieliśmy, że tu jest tyle osiedlonych ludzi, którzy mają korzenie tam pod Holami. No i że oni będą takim naszym tutaj no, pięknym punktem wśród tych Kaszubów.
Jak mój strój pokazuje, jestem z Żywiecczyzny. Tam byłem też sześć lat prezesem, teraz troszkę się dostałem do głównego zarządu. No i bardzo jestem z tego zadowolony, bo przynajmniej uczestniczę w takich uroczystościach jak tutaj, otwarcie nowego oddziału w Gdańsku, no coś pięknego. Właściwie to w Gdańsku byłem jako dziecko i dopiero teraz po pięćdziesięciu latach się pojawiłem drugi raz. Jestem bardzo zadowolony z tego, z tego spotkania, no i zapraszamy Was z, Jeś- z Jasienia do Radziechów, zapraszamy do Ludźmierza, zapraszamy do Nowego Targu.